Grupa kilkudziesięciu strażaków wyrusza z Polski, aby pomóc w usuwaniu skutków gwałtownych powodzi, które nawiedziły Mołdawię. To na szczęście tylko scenariusz działań ratowniczych. W szkoleniach prowadzonych przez ratowników ze specjalnej grupy poszukiwawczo-ratowniczej biorą udział grupy z całej Polski.
Realizujemy szkolenie związane z przygotowaniem ratowników do prowadzenia działań ratowniczych poza granicami kraju i zapoznają się tutaj z całym aspektem procedur, które są potrzebne do tego, żeby zespół ratowniczy wyjechał za granicę do państwa, które potrzebuje pomocy. I tutaj scenariusz obecnego ćwiczenia polega na tym, że przechodzą cały proces przygotowania dokumentacji, odprawy operacyjnej, odprawy medycznej, plus przejście graniczne i wszystko to, co jest określone przez mechanizm pomocowy Unii Europejskiej, przygotowany właśnie na taki wypadek.
Tym razem w szkoleniu wzięli udział ratownicy z grup zajmujących się zwalczaniem skutków powodzi oraz rozpoznawaniem skażeń chemicznych.
To są moduły, które zostały powołane w poszczególnych komendach wojewódzkich na terenie Polski. Każde województwo buduje jeden, dwa moduły właśnie przewidziane, dedykowane do poszczególnych zadań. Między innymi to są pożary lasów, między innymi to są właśnie usuwanie skutków powodzi, zagrożenia chemiczne, ekologiczne i działania poszukiwawczo-ratownicze. I takich grup mamy kilkanaście na terenie kraju, one dyżurują w określonym systemie i na wypadek zdarzenia zostają alarmowane przez Unię Europejską, przez mechanizm i wysyłane do zdarzeń.
Działająca w Nowym Sączu specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratownicza powstała w latach dziewięćdziesiątych i ma na swoim koncie udział w wielu akcjach zarówno w kraju, jak i za granicą.
Praktycznie od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku grupa uczestniczy w tych działaniach międzynarodowych. Oprócz tego, że jesteśmy w ramach mechanizmu, to tu również w ramach grupy O N Z-owskiej INSARAG. I od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdzie zaczęliśmy, pierwszym naszym działaniem był wyjazd do skutków trzęsienia ziemi w Turcji. No i tak co kilka lat zdarzają się takie wydarzenia: Iran, Pakistan, Indie, Haiti, Nepal. No i tak jak było to dwa lata temu w Libanie po wybuchu magazynu materiałów wybuchowych.
Skład grupy to pięćdziesięciu dwóch strażaków z Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu i Szkoły Aspirantów P S P w Krakowie oraz pięć psów ratowniczych posiadających certyfikaty gruzowiskowe i terenowe. Grupa stacjonuje w obiektach Państwowej Straży Pożarnej przy ulicy Węgierskiej w Nowym Sączu.